Ach, ci ludzie to jednak są, nie? Śmiecą po prostu tak, że świnie takie po prostu polactwo, cebulactwo, wszędzie nasrane, po prostu ta plaża wygląda normalnie jak wysypisko śmieci, nie? Andrzej, weź tą butelkę za siebie, wywal, tam będziesz po śmietnikach latał, szukał. Nie ma co, jak, jak jakiś ekologiczny frajer. A co, to my już na wizji jesteśmy? Czekaj, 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 czekaj. Dobra, dawaj to muzę o bursztynie i wchodzimy. Action.
A czemu w niedzielę jadą nad te morze, a nie w sobotę? A do kościoła kiedy? To w sobotę niech idą, żeby w niedzielę było z głowy.
Słuchajcie, siedzę sobie na plaży, się ładnie wygrzewam na słoneczku, hoduję seraka skóry, na koszt N F Z-u, wiadomo. Nagle patrzę, idzie dziad jeden z drugim, najebany, o jedenastej rano, czyli tak zwane dziadostwo polskie. Co, co, Andrzejek, co? Że nie najebany, tylko pijany? Że słownictwo ci się nie podoba? Nie, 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 Andrzejek. Jak ktoś y, o godzinie jedenastej rano na plaży jest tak nietrzeźwy, że nie może ustać na, Janusz, na nóżkach, to jest najebany, a nie pijany. To jest hashtag polskie disco patolo, zapamiętaj. E, no, w każdym razie, no idą sobie, Janusz jeden, Janusz dwa i nagle bach, padają mi do stóp, nie? Jak mi zaczęli wymachiwać tymi swoimi januszowymi szkitkami przede mną. Jeden jak mnie z tą swoją gierą januszową zahaczył, to po prostu pięty nie, nie, nie piłowane od dziewięćdziesiątego piątego. Wiecie, takie, te takie żółto, zielono, białe, takie wiecie, ostre, normalnie mnie zahaczył, to po prostu mnie zranił w łydkę tak, że do dzisiaj mi krwawi i normalnie mam otwartą ranę. Także no, taka historia na plaży polskiej mnie spotkała. No powiedziałabym, Januszki atakują trzy normalnie. No co, no trochę posiedzieliśmy, nie? Się wygrzaliśmy na słoneczku, poleżeliśmy i poszliśmy na rybę, nie? I poszliśmy na rybkę i zjadłam schabowego, nie? Bo ta flądra, wam powiem, taka słabo wysmażona, za mało paniery było, no. Ten olej taki świeży. Ja taki lubię, taki z piętnastego tłoczenia olej, nie? No, także, także tego, no. Dobra, Jesus, teraz ty dwa słowa Boże o wakacjach i spadamy. Łapać ostatnie promyczki słońca. A, bye.
Aneta, owco ty moja spieczona, jak ty mi będziesz się modliła za parę lat do mnie, że o Boże, Jezus, pomóż mi, bo, bo mam raka skóry, to ja ci powiem, trzeba było nie leżeć osiem godzin na słońcu jak schabowy i się w solarium nie zaczaskiwać, tyle ci powiem. Jeszcze N F Z-cik ci stawia, kurde, leczenia, no nie mogę. Jeszcze, kurde, z moich podatków to leci, no. No, a tak w ogóle to... Ja nie wiem, ja nie wiem, o co ci chodzi z tym piłowaniem pięt. Ja też tam pięt za często nie piłuję. Zdecydowanie jest to moja pięta achillesowa. No, powiem ci, że jak już piłuję pięty, to tylko po to, żeby rozładować napięcie, nie? Znaczy się...
Nie, że seksualne, żebyście mnie tu źle nie zrozumieli, nie? Tylko napięcie takie, wiecie, nerwowe, nie? Bo jak widzę, jak ludzie śmiecą na tych plażach, to się robię spięty. To idę, biorę tą tarkę i tam jadę, szoruję, szoruję, piłuję, tu z lewa, z prawa, po prostu szu, szuru, buru. Normalnie pruszy z tej pięty jak w Boże Narodzenie, nie? No to teraz przy okazji wiecie, skąd się śnieg bierze, nie? No i potem se spiłuję te pięty, nie? I zejdzie ze mnie to napięcie i już jestem taki, wiecie, zrelaksowany, wyluzowany, mogę, wiecie, hasać, nie? No dobra, lecę, bo co prawda grafik nie aż taki napięty, ale wiecie, są wakacje, człowiek też chce sobie trochę odpocząć, nie? No, także, no. No to miłego, hej.
Bursztynek, bursztynek, znalazłam go na plaży. Słoneczna kropelka, kropelka złotych mórz.